No, historia powtórzyła się, to znaczy znów udało nam się wygrać z, z Akademią Szachową Gliwice. Tym razem to był trudniejszy mecz niż w poprzednich latach. Wydaje mi się, że, że wcześniej przychodziło nam to dość łatwo, zaskakująco łatwo, a wczoraj był to bardzo zacięty mecz i tak naprawdę jedyną pewną partię wygrał Marcin Tazbir. To bardzo mi się podobało, jak Marcin rozgrywał ten pojedynek. Bardzo strategicznie przemyślana gra, oddanie gońca za skoczka, żeby zdobyć kontrolę nad punktem D pięć. No naprawdę można pokazywać taką partię juniorom, wiele się można na niej nauczyć i, i naprawdę to miło się oglądało, co Marcin robił na szachownicy. Mi także udało się wygrać partię z Pawłem Czarnutą, natomiast tu było więcej niepewności. Partia miała troszkę zmienny przebieg, po debiucie powinienem wstać lepiej, potem się nawet to troszkę odwróciło, że być może Paweł powoli zaczynał przechwytywać inicjatywę, on się z kolei wtedy pomylił i ja dostałem dużą przewagę, ale w okolicach nie do czasu nie znalazłem dobrej drogi, żeby, żeby to wykorzystać i w pewnym momencie, mając już sekundy na zegarze, Paweł miał szansę na, na remis, którą ja gdzieś tam widziałem, ale też nie do końca, więc nie dziwię się, że na sekundach na zegarze Paweł tego nie znalazł. Niestety przegrał Dima Mastrovasilis, co troszkę nam psuje nastrój, bo nigdy nie jest dobrze, kiedy jakiś zawodnik przegrywa, ale mam nadzieję, że, że w kolejnych partiach będzie sobie dawał radę lepiej. No warto jeszcze nadmienić, że, że zadebiutował Pentala Harikrishna. My jako drużyna bardzo się cieszymy, że mamy takiego silnego zawodnika w swoich barwach. Wczoraj nie mógł, albo inaczej nie pokazał specjalnie e, całej gamy swoich możliwości, także dlatego, że Jacek Tomczak mający białe był nastawiony dość pokojowo, e, a jeżeli zawodnik dwa sześćset nastawiony jest pokojowo, to nawet dużo wyżej notowani rywale często nie mogą nic zrobić. No i dlatego też ta partia zakończyła się e, szybkim remisem, który myślę był dla nas e, dobry. Także dobre zwycięstwo na początek Ekstraligi i mam nadzieję, że będzie to początek dobrych występów.